W czasie wakacji salezjanie z Woźniakowa koło Kutna przygotowali bogatą ofertę zarówno dla dzieci, jak i młodzieży z powiatu kutnowskiego. W trzech turnusach wakacje spędzi 360 osób. Podopieczni mają zagwarantowany posiłek, śniadanie oraz obiad.
Skoro Bóg ze swej dobroci stworzył nas i cały świat, każdy jest z natury dobry, starczy tylko w dobru trwać.
W tym roku półkolonie poświęcone są tematyce kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski.
W czasie tych półkolonii mamy przede wszystkim teatr wystawiany przez animatorów, czyli scenki z życia kardynała Stefana Wyszyńskiego, ale też i spotkania formacyjne, czyli spotkania w grupie i film o kardynale Stefanie Wyszyńskim. Bardzo krótki, ale do tego też jest opracowany quiz, później mapa myśli kardynała Stefana Wyszyńskiego i dzisiaj właśnie w czwartek jest bieg po świętość, czyli 8 konkurencji sportowych, w których uczestniczy każda grupa i zwycięska grupa jest nagradzana pięknymi nagrodami. Jesteśmy jedną z niewielu placówek salezjańskich w Polsce. My czerpiemy przede wszystkim jako salezjanie myśl od księdza Bosko. Ksiądz Bosko zagospodarował czas dzieciom i młodzieży. To jest zagospodarowanie czasu wolnego w czasie wakacji. On jest bardzo ważny, bo on musi być zagospodarowany. Jeśli jest bezczynność, to ksiądz Bosko mówił, że jest głupota. Dlatego chcemy zorganizować dzieciom wypoczynek, żeby mieli czas zorganizowany, zajęty, żeby on był twórczy, żeby on był kreatywny, żeby był dobrze wykorzystany. Ale jednocześnie też jest to pomoc dla rodziców. Rodzice są w pracy, a dzieci tutaj są, więc to też jest takie, że w tym czasie my się nimi zajmujemy i to jest konkretna pomoc dla domu, dla rodziny, dla mamy czy dla taty, bo wtedy idzie do pracy, a dziecko jest w dobrych rękach.
Półkolonie trwają od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 15. W trakcie półkolonii nie brakuje zajęć sportowo-rekreacyjnych, zajęć oratoryjnych, muzyki i śpiewu.
Mamy różne animacje, możemy sobie potańczyć, pośpiewać do muzyk, które są puszczane. Mamy mniej więcej też taką słynną grę chorągiewki. No i też możemy zagrać w piłkę nożną, są oczywiście bramki. Mamy później jeszcze przerwy takie na jedzenie, picie.
Chorągiewki to jest taka już tradycyjna woźniakowa gra. No i to jest najlepsza gra, jaka w ogóle istnieje.
Ja już tutaj bardzo dużo razy byłam, co roku tak naprawdę i spędzamy fajnie czas, cały czas mamy coś zorganizowane, fajne osoby poznajemy, więc jest naprawdę fajnie.
Co robicie w ciągu dnia?
A różne rzeczy. W poniedziałek była taka integracja w grupie, graliśmy w chorągiewki, we wtorek byliśmy na wycieczce w Płocku, a w środę na basenie.
Na aktywne spędzenie czasu mogą liczyć harcerze i zuchy z powiatu kutnowskiego. Na terenie zielonym zespołu dworsko-parkowego w Leszczynku dzieci rozbiły namioty.
Chyba to był strzał w dziesiątkę, dlatego że to największą atrakcją jest właśnie, że są namioty. Może ktoś popatrzeć z boku, że to bez sensu. No pół dnia albo no nie wiem, no tak, no pół dnia, tak? I z namiotami, bo jesteśmy tutaj od godziny 10, no jesteśmy do 21. No ale jak nie dać takiej radości dzieciom, no. Cała przyjemność, że mogą sobie posiedzieć, a to są takie skauty, które są łatwe do składania dla dzieci. I ja bardzo sobie cenię te namioty, bo już nie jedną burzę przetrwaliśmy w tych namiotach i nic się nie podziało, nic się nie podlało i nie podciekło, także to jest najważniejsze. W okresie wakacji, no tam jest różnie, bo ja mówię, no z częścią dzieciaków pojechałam już zaraz w pierwszym tygodniu, byliśmy w Smerzynie i tam pojechaliśmy na taki biwak grunwaldzki, Smerwald się nazywał, właśnie w nawiązaniu, ale to było to przedstawicielstwo kujawsko-pomorskie organizowało, a my tak, no przez to, że środkowa Polska, po prostu na zlocie razem wszystko robimy, więc pojechaliśmy. To była pięciodniówka, no dzieci się świetnie bawiły. I taką no, więź nawiązały i przyjaźnie. Myślę, że w przyszłym roku, jak już będzie zlot, to już będzie wesoło, bo to tak fajnie jest, że wracamy do tych samych znajomych, te same miejsca, bo to wiadomo, że pole Grunwaldu to jest zajęcia to swoją drogą, rycerze swoją drogą, ale te przyjaźnie, znajomości są najważniejsze.
Po długiej przerwie druhowie spotykają się, by w okresie wakacji spędzić wspólnie czas na biwakach i wypadach do lasu.
Mieliśmy różne zajęcia sportowe i siedzieliśmy sobie w namiotach, bawiliśmy się na placu zabaw.
Dzisiaj grałam z moją całą gromadą w różne gry, mieliśmy tor przeszkód, robiliśmy kwiaty.
Uśmiech i zadowolenie gwarantowane. Tak półkolonii spędzają dzieci w sali zabaw Leo w Kutnie. Wraz z początkiem wakacji rozpoczął się jego pierwszy turnus. Potrwają one do końca wakacji.
W ramach naszych półkolonii prowadzimy tutaj zajęcia z dzieciakami, robimy różne warsztaty, na przykład kule do kąpieli, wulkany, wazon na kwiaty dla swojej ukochanej mamy, bardziej takie kosmetyczne.
Nie spędzamy tutaj aż tak dużo czasu, ponieważ, tak jak koleżanka wspominała, są wycieczki, wyjścia plenerowe, korzystamy z akwaparku, jesteśmy bardzo zadowoleni. Wspomaga nas Biblioteka Miejska, przychodzi do nas Jeż z Fundacji Pro Aperte. Tych atrakcji jest naprawdę bardzo dużo i staramy się sprostać wymaganiom naszych dzieci. Najważniejsze dla rodzica i dla dzieci jest to, żeby po prostu to dziecko w wakacje czymś zająć. Niestety w dzisiejszych czasach dla rodziców często to jest problem zorganizować dziecku całe wakacje. Wszystkie wyjazdy, turnusy, kolonie są bardzo drogie. Myślę, że półkolonie są alternatywą do wyjazdów dla tych dzieciaków, które boją się pojechać jeszcze na cały tydzień czy 2 tygodnie, być same poza domem.
Dzięki zorganizowanym zajęciom pociechy spędzają wolny czas na fantastycznej zabawie z kulkami, na zjeżdżalni, ciekawych warsztatach artystycznych i plastycznych.
Ja bardzo lubię tutaj chodzić, no bo mam dużo przyjaciół. Jedna moja taka przyjaciółka Marysia, moja przyjaciółka Marysia chodzi i na mój angielski, i na przedszkole, i teraz też na półkolonie.
Koniec przyszedł Jerzyk, no i zrobiliśmy zdjęcie z nim. No i wycieczka też mi się bardzo podobała, bo tam były alpaki, osiołki i koniki.
Podobało mi się najbardziej, że byliśmy na basenie, a bardzo lubię bawić się z innymi dziećmi na zjeżdżalni albo w kulkach.
Bawię się, warsztaty robię, idę na wycieczki, na basen.
A co najbardziej się tobie podoba na takich półkoloniach?
Najbardziej mi się podobało, robiliśmy kule takie do kąpieli, warsztaty, no i też basen. Jeszcze w tamtych półkoloniach byliśmy na kręglach i na basenie i też to mi się podobało.
Jak się okazuje, czas wakacji dla dzieci nie musi być nudny. Zajęcia w takiej formie sprzyjają szybkiej integracji w grupie. Na pewno pojawią się nowe znajomości i przyjaźnie.